Imię Alicja. Wiek siedemnaście lat. Status to skomplikowane. Miejsce zamieszkania Warszawa, Polska. Inne informacje brak. Imię Bartek. Wiek osiemnaście lat. Status wolny. Miejsce zamieszkania Wrocław, Polska. Inne informacje gra w Candy Crush.
Hej, połączyło nas.
To prawda.
Przejrzałem twój profil z ciekawości i mało o sobie napisałaś.
To prawda.
Chcesz popisać, czy przeszkadzam?
Nie, nie przeszkadzasz. Możemy popisać.
W takim razie, co robisz?
Siedzę w parku.
<laughs> No spoko. Możesz mi coś o sobie powiedzieć? Na twoim profilu nie ma zbyt wielu informacji.
W sumie masz rację, a co chciałbyś wiedzieć?
Normalnie zapytałbym się o szkołę, ale wiem, że to mega nudny temat. Masz jakieś zainteresowania, hobby?
W sumie to lubię rysować, ale nie wydaje mi się to zbytnio interesujące. A ty co robisz?
Gram w ręczną. Nie jesteś przypadkiem wobec siebie zbyt krytyczna? Z chęcią zobaczyłbym swoją pracę.
W sumie mogę ci wysłać, jak będę w domu, ale teraz muszę już kończyć. Muszę biec na autobus.
Dobra, pa. Cześć, jak ci mija dzień?
Bardzo spokojnie, uczę się. A co u ciebie?
Właśnie wróciłem z treningu. <laughs> Serio, nie wiem, czy dalej mam płuca. Chyba zostały tam na hali.
Oj, jakoś musisz dać radę, wierzę w ciebie.
Dziękuję, zrobię to po to, żeby ci nie zawieść.
Napiszę wieczorem. Zaraz idę z rodzicami do kina i muszę się ogarnąć. Miłego odpoczynku.
Dzięki, baw się dobrze.
Nie wiem, co mogę z tym zrobić. Nie umiem sobie poradzić. To mnie przerasta. Nie mam już siły. Pomocy. Ulubiony kolor?
Zielony, a twój?
Czarny.
<laughs> Mrocznie, to do ciebie mi nie pasuje.
Niby dlaczego? Bo jestem dziewczyną.
Nie, po prostu patrząc na zdjęcia twoich rysunków, nie widzę tam mroku.
Ale lubię ten kolor.
<laughs> Dobra, następne pytanie. Które to już? Chyba setne. Gdzie idziesz na wakacje? Alicja?
Hej, dawno nie pisałaś. Wszystko okej?
Tak, dużo się ostatnio wokół mnie dzieje i nie wszystko ogarniam.
Nie przepraszaj, a co się dzieje? Może uda mi się pomóc, chociaż na odległość.
Wątpię, że dasz radę.
Daj mi chociaż spróbować.
Chodzi o moich znajomych, wszyscy zaczęli się ode mnie odwracać, nawet moja najlepsza przyjaciółka. A osoby, z którymi chodzę na kursy rysunku, kompletnie mnie nie zauważają. Jestem tam jedyną dziewczyną, więc moje zdanie przy większych projektach nie jest kompletnie brane pod uwagę.
Zaskoczyłaś mnie. Serio, to mi się w głowie nie mieści, jak taka otwarta i zabawna dziewczyna może mieć problem ze znajomymi. Naprawdę, nie wiem, jak można się do ciebie odwrócić.
Wiedziałam, że nie dasz rady mi pomóc.
Nie, czekaj. Daj mi pomyśleć. Napiszę wieczorem, okej?
Okej.
Cześć, jak tam?
Myślałam, że o mnie zapomniałeś. Albo bynajmniej próbowałeś zapomnieć po naszej ostatniej rozmowie.
Nie, przepraszam cię, to nie tak. Wiem, że minęło dużo czasu. Za dużo, ale nie dałem rady wcześniej.
Dwa tygodnie.
Tak, wiem, strasznie cię przepraszam, ale próbowałem wymyśleć, jak ci pomóc.
Bo tak naprawdę nie musisz mi pomagać.
Nie, jesteś moją przyjaciółką i chcę to dla ciebie zrobić.
Zatem słucham.
Po pierwsze, powinnaś porozmawiać o tym ze swoimi rodzicami. Po drugie, jeśli twoi znajomi cię nie doceniają, to ich olej. Znajdź inny kurs, poznaj nowych ludzi, na pewno cię pokochają.
Rozmowa z rodzicami nic nie da. Nie mam z nimi najlepszego kontaktu. Nie wiem, czy ciągnięcie tego ma jeszcze jakiś sens.
Nie możesz się poddawać. Wszystko da się naprawić.
Za późno. Już to zrobiłam.
Nie możesz!
Przepraszam. Już po prostu nie daję rady. Przebywanie z tymi ludźmi mnie zabija. Ja nie chcę tak żyć. W ciągłym strachu i nerwach. Jeszcze raz przepraszam. Chcę, żebyś wiedział, że byłeś najlepszym przyjacielem.
Alicja, to nie jest zabawne. Jak to byłem? Nie jesteśmy już przyjaciółmi? Alicja, cholera jasna, odpowiedz. Nie wiem, co chcesz zrobić, ale masz przestać mi odpisać. Boże, dziewczyno, daj znak życia. Ala!